Cześć, witam Was na kolejnym odcinku Weekendu z Browarem. To już 13. odcinek. Dzisiejszy temat, małe déjà vu, jak wykorzystać targetowanie do chodzenia na luźnej smyczy. Temat targetu już omawialiśmy. Pies ma dotknąć niebieskiego punktu. Dzisiaj wykorzystamy taśmę przyklejoną na wysokości pyska psa. Dla mnie to będą mniej więcej okolice kolan. Będziemy na tej podstawie ćwiczyć chodzenie na luźnej smyczy, co więcej, chodzenie na przy nodze. Także zobaczcie, jak nam idzie. Dobra, przećwiczyliśmy kilka razy targetowanie na patyk. Chowamy patyk, używamy teraz targetów na palce. Kiedy wasz pies potrafi już targetować blisko, odsuwamy tak, żeby musiał podejść, a potem podnosimy poprzeczkę tak wysoko, że musi dotknąć palca trzykrotnie, czterokrotnie, idąc za nami. Teraz zrobimy slalom. Dobra, przećwiczyliśmy target na patyku, target na palcu blisko, target na palcu daleko. Z dojściem mamy slalom. Jeżeli wasz pies jeszcze nie potrafi slalomu, możecie wykonać ćwiczenie, po prostu przejście pomiędzy nogami, tam i z powrotem. Pokażę.
Jeżeli wasz pies ma problemy z tym, że jest mało chętny do pracy, bardzo powolny, możecie mu odpuścić. W tym momencie browar jest na dość wysokim pobudzeniu, co widać po tym, że nie dotyka nosem, tylko łapie zębami, plus bardzo mocno rozgląda się na boki. Dobra, spróbujmy przećwiczyć chodzenie przy nodze z wykorzystaniem... Aha. To jeszcze raz. Jeżeli wasz pies ma problemy z tym, że jest niechętny do pracy, mało aktywny, odpuśćcie mu, może to nie jest jego dzień. Zawsze ważniejsze jest dobro i emocje psa od dobrze wykonanego treningu. Browar akurat jest dzisiaj na bardzo wysokim pobudzeniu, co widać po tym, że nie dotyka nosem, tylko łapie zębami, plus bardzo mocno rozgląda się na boki. Teraz spróbujemy pokazać Wam chodzenie przy nodze za pomocą tych naklejek, które mam w okolicach kolan. Zwróćcie uwagę, że mamy 4 punkty, do których może dojść. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga. Ręce zostają, bo jeszcze będziemy dalej ćwiczyć. Z jednej nogi ściągam. Zostaje mi tylko prawa noga. I do tej nogi chciałbym, żeby podchodził, żeby był zawsze koło mojej prawej nogi. Dobra, tak jak widzicie, emocje wzięły górę, jest rozkojarzony, damy mu jakieś 5-10 minut na to, żeby sobie odpoczął. A my widzimy się za chwilę.
Żeby wasz pies faktycznie odpoczął od sesji treningowej, trzeba go wyciągnąć z miejsca, gdzie trenujemy. My jesteśmy akurat na ogrodzonym terenie, także odciągnąłem go kawałek dalej i rzuciłem mu kilka smaczków w trawę, tak żeby musiał je znaleźć w tamtej okolicy. Węszenie rozluźnia psa. Dobra. Spróbujemy wrócić do ćwiczeń. Tym razem saszetkę ze smaczkami odłożymy, a zaczniemy nagradzać psa za pomocą zabawy socjalnej. Już Wam pokazuję. Szarpak. Nie mocno, nie agresywnie, ma być to forma nagrody. Chwilę się z psem bawimy, przeciągamy, ale mówię, nie mocno, nie chcemy psu urwać karku, nie chcemy nim rzucać. Możemy szarpaka potem zabrać albo psu dać, w zależności od tego, czy chcemy się z nim dalej bawić, czy chcemy z nim dalej się, czy chcemy dalej ćwiczyć. Chodźcie, zobaczymy. Dobra, na dzisiaj musimy skończyć. Browar niestety podjął już kapitulację. Zobaczcie na niego.
To nie jest moment treningowy, to jest czas na zabawę, także my widzimy się już za tydzień. Mam nadzieję, że ten odcinek coś Wam wniósł do Waszych tygodni treningowych. Podzielcie się jakąś informacją, jak Wam się to wszystko podobało dzisiaj, a my widzimy się już za tydzień. Do zwąchania. Cześć! Jeszcze jedna rzecz, mało nie zapomniałem. Psu po zakończonym treningu należy się nagroda. Może być to kong, może być to gryzak. Dzisiaj to jest banan Chiquita.